Cześć, witajcie. Ja jestem Szczurek, a to jest MagnolieSMP, czyli mój serwer, który wystartował kilka dni temu. Wszystko odbyło się na streamie, który właśnie oglądacie zmontowany w odcinek. Zapraszam do oglądania. Po wejściu na serwer pojawiliśmy się na dosyć wysokiej górze i zaczęliśmy robić pod sobie narzędzia. Sprawdzając mapę Seeda przed utworzeniem serwera, odkryłem, że całkiem niedaleko znajduje się grzybowa wyspa. Postanowiłem na niej zamieszkać i po zebraniu małej ilości żelaza zrobiłem łódkę i zacząłem płynąć w kierunku wyspy. Po drodze spotkałem zatopiony netherowy portal. W skrzynce znalazłem idealnie dwie sztuki obsydianu potrzebne do dokończenia portalu. Postanowiłem skorzystać z okazji i jako pierwszy wejść do netheru. Pojawiłem się blisko poziomu lawy, a tuż obok znalazłem fortecę. Szybko zabrałem cenne rzeczy i wróciłem do zwykłego świata. No i jesteśmy na grzybowej wyspie. Pierwsze co zrobiłem, to posadziłem dębowe drzewa i postawiłem skrzynkę. Następnie zacząłem budować zejście do kopalni, ale to przerwało mi znacznie ciekawsze zdarzenie. Krajowy zapytał o koordynaty mojej wyspy. Chwilę potem popatrzyłem na ekran udostępniony przez Domina i zobaczyłem, że razem z Krajowym i Dzikim Strosem płynął w pełnym żelaznym uzbrojeniu na moją wyspę. Nie wyglądało to na pokojową wizytę, więc zacząłem się przygotowywać, a czasu miałem mało. Patrzyłem jeszcze raz i zobaczyłem Domina zwiedzającego wejście do mojej kopalni. Oni byli już na mojej wyspie. O ho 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 ho. O ho ho ho. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. <laughs> Dzięki. Uciekać. O, też ma łódkę. Oj, oj, oj. Halo? O, dobra, cieszyłem się. O, ho, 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 ho.
<laughs> No właśnie, także widzieliście, grajowy z dzikim stresem mnie tutaj pokonali. To było dobre, chociaż ja w ogóle w sumie totalnie nie byłem przygotowany i tak myślę mi nieźle poszło. No, było dwóch na jednego. Ale spoko i ogólnie myślę, że nie planuję tego tak zostawić, więc no. Więc prawdopodobnie w ich kierunku będzie jakiś żart, prank lub atak, pułapka, coś zrobię. Jakimś, nie wiem, na przykład jakąś pułapkę na nich zastawię, więc myślę, że jeszcze się będzie działo. To jeszcze nie jest koniec. Dlatego też zapraszam do zasubskrybowania, żeby nie przegapić następnego odcinka, w którym prawdopodobnie się to będzie dało, albo działo, albo jeszcze następnym. Tak, tylko jeszcze też wspomnę, że montaż z tym filmem mi się przedłużył i w zasadzie stream był już z półtorej tygodnia temu, więc przepraszam, że trochę z opóźnieniem ten odcinek wlatuje na kanał, ale w końcu jest, no i tak jak mówię, będą też jakieś fajne bazy, projekty, także na pewno się jeszcze tutaj będzie dużo działo, także zapraszam na mój kanał i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!